No? A gdzie? No to wyprowadza się w końcu, czy się nie wyprowadza? A to, a to, a to on sobie sam wymyślił? To co, on pierdolnięty jest, a on, a on pracuje w ogóle, Kaśka? A kiedy nie był? A co, dostał wypłatę i już chlejecie, kurwa, razem. To idziesz na nockę, czy nie idziesz dzisiaj? Przecież wy, wy też macie sobota, niedziela wolne. Ja tam po pracy podjadę, powiedz mu, że po pracy podjadę i ma mieć dla mnie, kurwa, pieniądze te, które mi wisi. I skończyłem, kurwa, i proszę nie dzwonić do mnie i mi nie mówić, kurwa, że mam mu pomagać czy coś, bo ja chuj łożę, jak on dalej chleje, a jak ty nie potrafisz go upilnować, to na ciebie też chuj kładę, na razie.